Gdybym wiedział, że dzisiaj po raz ostatni widzę, jak wychodzisz za drzwi, przytuliłbym cię, pocałował i zawołał ponownie, aby zobaczyć twój uśmiech. Gdybym wiedział, że dzisiaj słyszę twój głos po raz ostatni, zapisałbym każde twoje słowo, aby je usłyszeć raz po raz. Gdybym wiedział, że to ostatnie minuty, w których cię widzę, powiedziałbym: kocham cię. I głupio nie przyjąłbym za pewnik, że już to wiesz. Zawsze jest jutro. Życie daje nam kolejną szansę, aby zrobić to dobrze. Ale gdybym się mylił i dzisiaj byłoby wszystkim, co nam zostało, chciałbym powiedzieć, jak bardzo cię kocham. Jutro nie jest gwarantowane dla nikogo, młodego ani starego. Dzisiaj może ostatni raz zobaczysz kogoś, kogo kochasz. Więc nie czekaj dłużej. Zrób to dzisiaj, ponieważ jeśli jutro nie nadejdzie, na pewno będziesz opłakiwał dzień, w którym nie miałeś czasu na uśmiech, uścisk, pocałunek i że byłeś zbyt zajęty, aby to okazać. Trzymaj mocno tych, których kochasz, blisko siebie. Powiedz im, jak bardzo ich potrzebujesz. Kochaj i traktuj dobrze. Znajdź czas, aby powiedzieć przepraszam, wybacz mi, proszę, dziękuję, że jesteś.